Cześć! Sezon na śliwki pełną parą. Przygotowujemy z nich różne dobre rzeczy, które będziemy mogli wykorzystywać w okresie zimowym, jak na przykład soki czy też powidła, ale nie tylko. No i moja dzisiejsza propozycja dla Was są to właśnie powidła ze śliwek takie a'la nutella. Dodamy tutaj cukru, dodamy tutaj czekoladę i z tego wszystkiego powstanie nam coś w rodzaju takiej naszej domowej nutelli. W garnku mam tutaj śliwki, jest to śliwka węgierka, muszę ją odparować, zagęścić, a wszystkie ilości, to co jest potrzebne do zrobienia właśnie tej naszej domowej nutelli, wszystko to znajdziesz w opisie filmu. Lecimy! Po paru godzinach gotowania śliwki stały się już dość gęste, ale jeszcze nie na tyle, żebym mógł je dalej obrabiać. Ja dalej muszę je odparowywać. Nie podaję tutaj konkretnych godzin, ile czasu to ma trwać, ponieważ to w dużej mierze zależy od tego, jak Twoja śliwka będzie soczysta. Moja była dość sucha, a mimo wszystko wydaje się ona być soczystą. Także odparowujemy ją, oczywiście pamiętamy o mieszaniu, żeby nic nam się nie przypaliło i odparowujemy do pożądanej przez nas konsystencji. Powidła zgęstniały, pora teraz dodać cukier i ponownie garnek wraca na kuchenkę. Moje powidła są już porządnie gęste, właśnie taką konsystencję chciałem uzyskać. Teraz muszę to wszystko zblendować na jednolitą masę. Po spotkaniu z blenderem cała masa jest już niemalże idealnie aksamitna. Jest to wszystko dość mocno gęste, jest również prawie że jednorodne. Owszem, gdzieś tam jakiś fragment jeszcze skórki się trafia, ale już takim małym drobiazgiem ja się nie przejmuję. No i dodamy teraz kolejny składnik. Tym składnikiem będzie czekolada. Ja dodaję pół na pół, pół deserowej i pół mlecznej. Żeby jeszcze bardziej podbić smak czekolady, dodaję tutaj kakao, które przesiewam przez sitko. Na koniec raz jeszcze wszystko mieszam, tak żeby kakao się wszędzie rozprowadziło i przekładam do słoików. W tym stanie moje powidła czekoladowe a'la nutella będą mogły oczekiwać w spiżarni momentu, aż będą potrzebne. I jest to już wszystko. Bardzo prosty przepis, a jakże smaczny. Dzięki i do następnego odcinka. Cześć!